Tomaszowi bardzo zależy, żeby szwagier zaczął w końcu pracę. Od kilku dni mężczyzna rozpytuje wśród znajomych o możliwość zatrudnienia dla Jacka.
O, dziękuję bardzo.
No a co ty już sam sobie nawet jedzenia nie możesz wziąć? Dwie lewe ręce?
Tomek, przestań. Byłam akurat w kuchni, to mu podgrzałam.
Kochanie, ale to jest właśnie dosyć istotne. Bo sprawne ręce bardzo ci się przydadzą.
Ale o czym ty mówisz?
Załatwiłem ci pracę u mojego kumpla na budowie. Zaczynasz w poniedziałek.
<laughs> Co ty myślisz, że ja będę tyrał na budowie za jakieś marne grosze?
No a co ty byś chciał robić? Stary, jesteś po zawodówce, doświadczenie masz praktycznie żadne. No tak sobie myślę, że dyrektorem to ty raczej nie zostaniesz.
Słuchaj, o mnie to się nie martw, ja już sobie robotę samemu ogarnę, dobra?
Ale ty szukasz od miesiąca, leserze. Albo pójdziesz do roboty, albo pakuj się i wypieprzaj.
Proszę cię, uspokój się. To faktycznie jest bardzo ciężka fizyczna praca. Nieważne, deszcz, upał, śnieg, rowy trzeba kopać. No może znajdzie sobie coś lepszego.
Nie, no to jest jakiś absurd. Natalia, co ty wyrabiasz? Przecież ty tańczysz, jak ci braciszek zagra.
No, ona to jest mądrzejsza od ciebie, słuchaj. Dobrze gada.
Posłuchaj. <clears throat> Albo w poniedziałek pójdziesz do pracy, albo nie chcę cię tu więcej widzieć. Mamy przez ciebie same problemy. Nie no, ja chyba zwariuję. Owinął sobie Natalię wokół palca. Moje zdanie kompletnie się nie liczy. Może ona się go boi, tylko nie chce mi o tym powiedzieć. W końcu wszyscy wiemy, z kim mamy do czynienia.